Fibery. Fajnie. Fajnie, obadamy sobie zaraz ten. 15 level już niedługo, może jeszcze jedne kolce zrobię. Nie no, kolce nie, bo one tam dużo skór wymagają, a skóry to nie moja bajka. Dobra, a jak się ten dinozaur nazywa? Nie, to nie jest ten, którego szukamy. Zbieramy sobie, zbieramy. Lalala. A co to jest? Dwa mamasz? I trzy. To mogę wywalić, nie? Drop item. Drop item. Drop item. Drop item. A zaraz będzie level up. Który poziom już? Będzie 12. Super. Kurde, serio? I Dino Glasses też. Mam już kilka. Aha, miałem sobie buty zrobić. A, trzewiki już są zrobione. Inventory, zakładamy trzewiki. A. Czyli do molo będę potrzebować jakichś tam rzeczy, a to jeszcze nie teraz. Dobra, no to wezmę i nie będę na siłę robić, idę zapolować na jakieś zwierzę. Może tego bobra zabijemy, chociaż mnie jest te bobry tak głupio zabijać, ja tak lubię bobry, że no po prostu masakra. A ty, który masz level? Pierwszy. No ciebie bym udziałał. A masz! Ale ty, panie bobrze, się odczep od walki ze mną i z tym żółwiem. O Jezus Maria. Nie. Nie teraz, nie teraz, nie! Ej, zabiorę cię w pułapkę. Zginiesz wtedy.
Dawaj, durna pało. Nie robi ci to? Mogę wziąć sobie chociaż te sfiry? Nie żyje czy żyje? Chodź tu, żółwiu, cisnę cię. Tak jest. Tak jest. Tak się zabija żółwie. Sposobem. Mnóstwo. Mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo rzeczy. Szkoda, że czemu to one... A, on żyje. No głupio mi jest go zabijać, więc zrobię tak i zrobię tak. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będziemy mieli żółwia sobie stejmowanego, to jest level 8. Jest nieprzytomny. Z tego co wiem, że tak, tutaj ma topór. Jak to mu zejdzie do zera, to on się obudzi. Trzeba mu dawać te narkobery, żeby się nie obudził, a będzie te wpierdzielać azulbery, żeby po prostu się posilić. Jak ten taming się wypełni na maksa, to będzie mój. Posiedzimy tutaj i będziemy mu pomagać. No siema, zakrwawiona mordo. Było się bić, teraz to masz. Spokojnie, jedz na spokojnie, wydobrzejesz, będzie ok. Nie przejmuj się. Nie przejmuj się. Będzie wszystko dobrze. Kuźwa, to potrwa 3 lata. Dobra, topór trochę dobra. To ty sobie jedz na spokojnie w tych kolcach, nic ci się nie stanie, ja idę pozbierać, co byś tak nie stać głupio. Poza tym zużyłem dużo strasznie dzid na nich. W ogóle ciężki był do udziałania, jeden i drugi. Dostał 3 dzidy w głowę, czy dwie i dalej stał skubany. Tak to już jest. O! Teraz trochę ponapierdzielamy w ten kamień, żeby zebrać rzeczy. Już wyzdrowiliśmy, to jest duży plus. Może damy sobie movement speed, melee damage. A, bo czemu by nie? 23 punkty. 23 punkty, ale czekamy, bo na 15 levelu znowu dostaniemy mnóstwo rzeczy. I to będzie chyba taki główny punkt programu. Zdobycie 15 poziomu. Zobaczymy, co wtedy. Sobie wrócimy do żółwia.
A wiadomo, że żółw nam da... Żółw nam da expa. Expa, expa, expa. Zobaczmy tutaj, czego mi brakuje do zrobienia. O Jezu, tego tutaj dużo mi brakuje. Nie, te nie opłaca się farmić, znaczy tworzyć tych pułapek z kolcami. Zresztą one nic nie zrobiły temu biednemu żółwiowi. A szkoda. Znaczy szkoda, no fajnie, gdyby one jednak broniły. Może to broni tak ogólnie, może odstrasza, no diabli go wiedzą. Ta palma w ogóle nic nie mogę jeszcze? Czemu? Łód, jeszcze kilka dosłownie, brakuje mi kilku. A jestem już prawie przepełniony. Mi się zepsuł jeszcze do tego kilof. Już robimy molo. Dalszą część. Możemy już sobie wziąć i ją schować do nie plecaka, to do tego takiego. Dobra, siema mordko. Powoli tu spada. No to już jest powiedzmy w 10%, więc niedługo już. Ja to sobie otworzę, pozwól, chałupkę, wejdę sobie do inventory i oddam na pewno sobie, co ja chciałem oddać? To na pewno oddam, bo to mi się na razie nie przyda. I chciałem oddać kamień. Nie, chciałem oddać tą. Ją w ogóle mogę? Mogę ją oddać, dobra. Foundation, ok, Jezus Maria. Odciążyłem się dosyć mocno. 8. poziom. Tu masz 300, to jeszcze sporo czasu ci zostało. Ała! Kolce mi... A Jezu, nadziałem się na te kolce. Człowiek nic nie może już zrobić, dobra. Okej. Co zrobić, żeby mieć tą, bo się z włócznią na pewno bezpieczniej czuję. O, fiber, czyli trzeba mieć to jednak te... Bezpiecznie się czuję z włócznią. Ma dobry DPS jak na razie. Trochę lipa, że okazało się, że to nie jest to, co ja chciałem robić, to nie był pistolet, tylko to był jakiś najzwyklejszy flare gun, czyli do oznaczenia światła. O, tu tak dosyć sporo drewna, nie powiem, z tego wyszło. Dzięki temu mogę jeszcze jedną włócznię zrobić. Tam jest bóbr.
Bym sobie najchętniej to bym sobie porobił kilka narzędzi i na wszelki wypadek sobie zostawił je w łóżku. Tam przy tym. Bo to często tak bywa, że no coś tu to sobie porobię. I zostawię jeden hatchet, chociażby jeden pickaxe i jeden tą włócznię, żeby była tak na start, tak jakby co, jakby się broni, żeby wrócić po plecach, tak? Bo to jest głupie, żeby tak bez tego, bez żadnej broni tam na łapu capu znowu te wpiranie. Dobra, już jest dosyć sporo. Powiem wam, że to by trwało 60 razy dłużej, gdyby to był zwykły settings. Inventory box, tu i sobie craft. Jeszcze jeden sobie to wykraftuję. Czemu nie mogę zrobić tego lepszego? Bo nie mam flinta. Ale to stone pickaxe, to sobie tutaj od razu damy. A, i mogę sobie tutaj dać? Tak, no to zajebiście. Jeszcze jeden sobie bym dał, ale nie mogę. Nie mogę. Olej. Olej to tam do czegoś był potrzebny. Level też niedługo będzie. Okej. Jak to tutaj wygląda? Masz dużo jeszcze tych? 74 i na razie ci spadło do 250. Jak najpóźniej chyba się daje te narkobery, ale to zobaczymy. Summa summarum 390, czyli 400. Jak będzie mieć 200, to będzie w połowie. No i tu też będzie w połowie. Może mu nie będzie trzeba nawet dawać tych narkobery. Albo tak z 5 maksymalnie. No, nie wiem. Patrzymy, co jest na drugiej stronie, czy się boimy? Ja bym się trochę bał. Zobaczmy, czy tu jakieś piranie są. To jest chyba pirania. To też jest pirania. Nope, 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 nope. Nie, to nie jest pirania. No ale nie przepłynę tędy za diabła. To nie są piranie. Tą rybę od razu na wierzch. Ale wielki udziabałem. Szkoda, że one dużo expa nie dają. Chodź tutaj. Trochę cię oskubię. No mięso to jest tak... Udało się przypłynąć na drugą stronę, jak zajebiście. Tak jest. Jestem najlepszy. Dobra. Czas udziabać jakieś zwierzątko, pozbierać trochę surowców, chociaż jesteśmy przeciążeni strasznie. A czemu? Drewno czy co tam? Nas tak... Ach. Drewno nas trochę bierze. Czego mi brakuje, żeby jeszcze zrobić fiber, a to fiber mi ogólnie brakuje. No to fiber zbieramy.
O, już mogę, zajebiście. Mam nadzieję, że się nie spóźnimy do żółwia, bo jak się spóźnimy do żółwia, to... Co ty robisz? Co ty robisz? To nic nie ma. Durniu. Dobra, ćwiczy Michaela Jacksona, widać w drzewo. Nie będziemy mu przeszkadzać. Pozbieramy trochę może kamieni. Zobaczymy, co to jest ciekawego. O, tu jest jakiś dinozaur. Nie jestem pewien, ale mi się wydaje, że z tej strony są te dinozaury, do których ja mogę siodło. Parazaur. Czy mi się wydaje? Parazaur. Drugi level. Dzień dobry. Nie? Nie? You killed parazaur. O, no. Czego ja się spodziewałem, że dostanie trzy kosy na twarz i przeżyje? No to nie było zbyt mądre z mojej strony. <laughs> Ja myślałem, że sobie wezmę i... Gdzie jest moja chata w ogóle? Ona jest tam. Ja odszedłem od tego, o, jak on wstanie, jak mu się, że tak powiem, się odnarkotyzuje. A, korupcja? Korupcja. Jak się znarkotyzuje, to wtedy jest lipa. Bo jak się znaczy odnarkotyzuje. Bo żeby tu żadnej piranii nie było. Lecimy. Dobra. Dzień dobry, panie dinozaurze, jak tutaj panu idzie? Dobrze, jest ok. Chcesz ognisko? Zapalę ognisko, jak chcesz. Patrz, jak się fajnie pali ognisko. <laughs> Kuźwa. Dobra, jeszcze trochę ma. Untaming. Na pewno będę mógł chyba na niego nałożyć rzeczy, chociaż nie jestem pewien, czy on będzie mieć jakieś... Dopiero jak siodło chyba będę mieć, to będę mieć do niego jakieś itemki, ale nie jestem pewien. Dobra, 13 poziom, trzeba jak najszybciej ten następny wbić, bo to nie ma na co czekać, a już druga godzina live'a. Jak chcę skończyć tego live'a tym 15 poziomem, a to na ten moment nie wygląda różowo.
I mam 15 level. Nie, to nie jest 15 level. Dobra, on jeszcze jest przytomny. Chociaż coraz szybciej tam mu spada. Dajmy sobie może ten mill damage, żeby jeszcze szybciej pizgać te dinozaury. Nie mamy jeszcze lepszy łuk nawet byśmy mieli. I Hytosaurus. Nie znam człowieka. Tarcza by się przydała na niektóre dinozaury. No ale cóż, nie mamy. Famiosaurus, Slingshot. Weźmy może ten kij, żeby tego parazaura udziałać, bo no jak mam na niego już ten taki Ark Founder Saddle, <laughs> Ark Founder Saddle, to można byłoby go już tam ten przytyrać. Fiber. To jeszcze trzeba trochę fibera nazbierać i można iść na te parazaury. Starczy już? Już starczy? Chyba nie nabijemy tego levela na tym streamie. Wydaje mi się, że po prostu wezmę sobie i jak sobie go stamingujemy, czyli tak na dobrą sprawę, kiedy będzie już naszą własnością, to wtedy... Dobra, masz tutaj remote use. Raz, dwa, trzy może. Dam ci trzy, może to ci się trochę powiększy, ten torpor. A jakoś hardkorowo ci się tam nie weźmie i nie zmaleje ta... Dobra, tylko gdzie jest jeszcze... Dobra, tu powiedzmy, że nie ma tych piranii. To na pewniaka lecę. Przepięknie woda wygląda tak, by the way. To jest coś, co cieszy oczy, bo znaczy ogólnie cała gra też jest bardzo ładna, tylko że no... No siema. Michaela Jacksona już nie ćwiczy. Tam jest mnóstwo dodo można pozabijać. To też tam level idzie. Tu nic nie pływa. O! No nie, to jest ten żółw, myślałem. O, będzie można na żółwiu pływać. Dobra. A, na dwa strzały już tylko idzie. A, i sobie zrobimy może tą pałkę. Nie mogę? A co ja zrobiłem, że tego fibera nie zebrałem? Myślałem, że zebrałem. Dobra, módlmy się tylko, że tamten... Jak przyjdzie, to będzie oswojony po prostu.
Jeszcze brakowało trochę. Jeszcze jeden fiber. A. Dobra, jest. Nie chciałbym, żeby się okazało, że nagle nie, on nie ma. You kill Dodo. Ogólnie ten... Dobra. No ogólnie nie chciałbym przegapić okazji, że tamtego tak już mu dużo, dużo mu uwagi zwróciłem, a go nawet nie oswoję, no ale idę zobaczyć. Idę zobaczyć. Pewnie dużo expa za niego będzie za to, że go oswoiłem, tylko go jeszcze trzeba oswoić. Tylko trzeba jeszcze do swojego domu trafić, a to kawał drogi. Jestem już niedaleko. Fajna gra do streamowania, powiem wam szczerze. Nie wiem, jak to się wam będzie podobało, bo na ten moment ogląda mnie jedna osoba. Ale sądząc po i tak ilości osób, które tu weszły, to to jest wspaniałe. No naprawdę. Dostałem dzisiaj chyba podczas live'a tego trzech followerów, a to jest, dla mnie to jest mega dużo. No 6. O, już nie jest daleko, ale mi się wydaje, że remote use. Dobra, niech będzie 10 mu już dam i wtedy to już raczej na 100% już się tutaj da radę. A ten taming effectiveness zmniejsza się, im więcej mu się da tych narko coś tam, tych narko rzeczy, to wtedy to się zmniejsza. Dlatego tak już wolniej temu pasek leci. Ja teraz sobie wyobraźcie, to jest 8. poziom, to weźcie sobie tyranozaura na 40 powiedzmy. To będzie masakra, a to jest i tak zmienione, że to jest mnożnik razy 3. No to tylko możecie sobie wyobrazić, jak jest ciężko później. Dobra, mam mnóstwo mięsa. Może je pogotuję po prostu. Za to też chyba się expa dostaje. Drop item. Nie. Da się te... Da się. Słońce bardzo mocno pizga. You are cold. Buty założyłem. No kurde, jest ubrany. No. Lepiej się nie da. Tu widzicie, exp chyba mi przed chwilą wskoczył, bo właśnie cały czas daje jeść temu gnojkowi.
No i jest już bardzo blisko. Torpor już spada bardzo, bardzo szybko. Zostało 100. Czy wytrzyma, czy da radę? Zaraz zobaczymy. No jeszcze mam więcej tych jagódek. Ale to jeszcze trochę, jeszcze trochę. Zobaczmy sobie w inventory, co tu ciekawego. Narkobery 2 to tak bez sensu są w sumie. Zajmują miejsce. 85 na 140. To już mamy dosyć sporo, możemy nosić. A! Dwie zrobiłem tym młodym klubem, ale jestem genialny, kurde, zapomniałem gdzieś, że już zrobiłem jedno. Dlatego nie miałem. O, to już bym mógł, o, takim, oje, jebułat. No panie, bądź dobrym dinozaurem i już możesz ten, Carbonemys. No szkoda, że nie mam tego siodła dla niego, bo pewnie jakieś też jest. Chociaż nie wiem jak na tej, na szyi on mu będzie siedzieć, czy na tej klockowatej muszli. No na dobrą sprawę bym mógł se tak osiedzieć, nie? I tak o tutaj być. O, se siadł. Tak by se siadł i wyjechał. O tak. A mogę przeskoczyć z niego tutaj? Nie, nie mogę. Zobaczmy, jak w ogóle trzecia kamera się prezentuje. No tak 2 na 10. Zwłaszcza, że moja postać nie jest wymiarowa, ma chyba jakieś przydługie ręce i małą głowę. Jak ty tam, dinozaurze? Już końcówka, już zaraz. Już będzie nasz. Już będzie nasz. Chociaż to nie jest jakiś mega tak zwierzak, to żółw będzie. Jak go nazwiemy? O Jezus Maria, teraz to będzie. Nazwę go żółw. Przez F. No już. Chodź. Chodź. Wstawaj. Już nie udawaj, kuźwa. To ledwo ci nos rozbiłem, trochę się zakrwawiłeś, biedaku. Ciekawe, czy będzie mógł nosić przedmioty, czy on będzie pasywnie za mną chodzić, co najwyżej będzie atakować dinozaury, które ja zaatakuję. No a to byśmy mogli już pójść o na tego tu pana. Ale wielka gadzina, który ma poziom. Czy to jest ta sama? To jest... Tak, Wild Bronto. To jest chyba tamta, co była tam wcześniej. Czyli one jednak gdzieś tam chodzą. Gdzie po molo mi stąpasz? Kuźwa. Tak, yes, you have tamed Carbonosaurus. O, można... Pasek, odważnik i jakiś ten, coś tam. A, on się schowa w muszle. Fajnie. Fajnie, polecam. O, widzicie, tyle jest zwierząt tutaj. Niektóre już widziałem.
O. Na przykład o pirania. Widzicie, tu jest napisane. O, jak nazwać? Nie można ż, u, w. Dobra. Żółw. No 6. Equip a Saddle Rider. No nie mam, nie mam. Enable Wandering? Nie. Neutral Aggression. Unclaim. Żółw, a widzę, że coś się tu nie da. Access inventory. 279 potrafi unieść, to jest pizdu więcej niż ja potrafię. Aha. Set to aggressive, ok. Equip saddle to right, ok. A jak mu dam takie jakieś jagody, to on to będzie wszamać? Że nie będzie nigdy głodny, czy coś? A tak. Trochę mu to żyćko tam wolno się odprowadza, ale... No ale dobra. O! A, to jest daleko i tak. Jakoś da się? Da się go zawołać? Nie. Nie da się? On się zablokował, czy jak? Idzie! Chodź! Chodź! Chodź, żółw. Chodź. Tam w lesie jest teoretycznie blisko, to wiadomo, że tu... On wyjdzie, czy nie? No i się zacięło. No chodź. Chcesz zniszczyć ci ten campfire? Nie, nie chcę. To chcę tak, kurde, jeszcze i ten diplodok tu chodzi i nic nie mogę nacisnąć. Dobra, demolish. Możesz wyjść, może wyjść, dobra. I tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszego streama. Dzięki za oglądanie, wszystko będzie na YouTubie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i pozdrawiam.